Avatar A I wygląda sztucznie i nie sprzedaje. Ta, jasne. To już przeszłość. Wprawdzie marki i reklamodawcy nadal płacą grube tysiące twórcom U G C, bo myślą, że content tworzony przez żywego człowieka działa lepiej, no ale coraz więcej z nich zaczyna też rozumieć, że można tu ciąć koszty bez straty jakości, zastępując się realistycznym awatarem A I. Testuję te rozwiązania od ponad roku. Na początku było, no, średnio. Awatary wyglądały sztywno, nienaturalnie, ciężko było to pokazać klientowi, ale dzisiaj, no sam to oceń. Mamy już narzędzia, które robią różnicę. To naprawdę wygląda realnie. Co więcej, dzięki chociażby takim narzędziom jak Nano Banana możesz sprawić, że awatar naturalnie trzyma twój produkt. Animację zrobisz w Kling albo jakimkolwiek innym narzędziu do wideo. Oczywiście wyzwaniem cały czas jest synchronizacja narracji, no ale ten awatar, którego widzisz, radzi sobie naprawdę nieźle. Jeśli chcesz się tego nauczyć, zostaw komentarz proces, bo pracuję nad nowym programem, więc dam Ci znać, jak tylko będzie gotowy.